Dobra, to <laughs> startujemy w naszą pierwszą trasę. Prawdopodobnie pojedziemy na Hel. No nasz kierunek to Hel, ale jak to będzie, to zobaczymy, bo robimy prawdziwy spontan. Startujemy tutaj z centrum Katowic spod szybu, który tam jest. No i ręczny oczywiście zaciągnięty, ale no dobra, okej. To tak, no samochód cały czas poznaje. Samochód cały czas poznaje i zobaczymy, ale już po lekkim kręceniu po Katowicach w większości jest opanowany. No, powiem tak, no trzeba uważać tylko, bo zachodzi na zakrętach. Nie tak jak autobus, ale mimo wszystko te 6 metrów to faktycznie robi robotę. A poza tym tak nie czuć różnicy. Da się nim jeździć. Zwłaszcza do przodu, dlatego że a spróbujemy tędy do góry, tak. Dlatego, że nie mamy kamery tylnego cofania, co jest być może małym utrudnieniem dla takiego amatora jak ja. Więc będziemy starać się poruszać tylko i wyłącznie do przodu. I teraz wylatujemy na autostradę w kierunku Wrocławia. Ogólnie to jedziemy na Zieloną Górę i pierwszy przystanek naszych przyjaciół z Zielonej Góry, czyli jedziemy do Mario. I no, bardzo ładny hashtag. Ty, wiesz co, nie, ja ci powiem tak, ja bardziej myślałem o tym, żeby <laughs> na przykład tu stanąć i tu sobie zrobić zdjęcie, ale już to naszym tu zrobimy.
Nasze muzeum.
Bo ten... No nie, ja wiem, że on chce mnie puścić przez Katowice. No dobra. Czyli wjeżdżamy na autostradę, przed nami pierwsze bramki na Wrocław, czyli punkt poboru kasy, ale tu tylko weźmiemy sobie bilecik. No i gdzieś na autostradzie się zatrzymamy Halo, jak tu się okno otwiera? Dobra, nie, to tam korbka na dole jest.
Tu jest. Tu masz kulę.
Czekaj, dobra. Teraz patrzę. Dobrze, i tam jest...
Tu masz swoje i moje, no.
Dobra, ja mam swoje i moje. Okej. Czyli sobie tutaj... Teraz muszę wycyrklować po bilecik.
Czy trafisz w ogóle ręką?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Och. <coughs> No, za chwilę zadzwonimy do Maria. Albo, wiesz co, Adrianka, zadzwoń do Maria, bo ja tu będę miał całą stertę rzeczy, albo na przykład napisz do niego SMS-a, że będziemy koło 17, że będziemy po 17.
To może wyjedziemy stąd i zadzwonię. Co mam napisać?
Jesteśmy w trasie, będziemy po 17. Tak, i teraz tak. No, powiem szczerze, że nie było to za proste.
Trochę tak skomplikowane.
Chodzi o to, że za daleko podjechałem, jeszcze nie mam tego wyczucia. Nie mam tego wyczucia, jak powinienem podjechać. No i ustawimy się do szeregu. Ładnie tu w szeregu już sobie pojedziemy. <clears throat> No dobra, jesteśmy na brameczkach przy Wrocławiu. Także po drodze żeśmy zatrzymali się dwa razy na siku. Ale to bardziej tak, żeby sobie obczaić to wszystko. No, teraz płacimy brameczki i do końca jeszcze nam zostało 180 km. Więc dzisiaj taki przystanek w Zielonej Górze. A jutro kierunek Szczecin, Świnoujście i Szwecja, tak? No, zobaczymy, o której prom odpływa. Więc o, ile do tego. Nawet jest taka mała kolejeczka na bramkach.
Ale na trasie chyba, że nie widziałem żadnego kamperka. Kochanie, tu jest twój telefon. Zobacz.
No jest, no i co?
Nie wypadnie ci tak?
A będziesz wychodził przez moje drzwi?
No dobrze, okej. No dobra, no minęliśmy Wrocław. Pogoda, że tak powiem, na początku tego maja to jest taka, zresztą zimny jest ten maj, majówka w ogóle się nie udała. Była deszczowa, deszczowa, zimna, wszyscy się śmiali z tej majówki, no bo tak naprawdę padał non-stop deszcz. Teraz no niby to słoneczko gdzieś się, że tak powiem, tydzień później przebija. No bo dlaczego tydzień później? No bo dzisiaj jest 6 maja, tak 6 maja 2-1, więc tydzień później po majówce słoneczko się przebija. No prognoza pogody mówi, że będzie dobrze. No ale to też nie oczekujemy jakichś nie wiadomo jakiego słońca, bo będzie, że tak powiem, też deszczowo. No nic, nastąpiła duża zmiana planów, bo na początku mieliśmy pojechać do Szczecina, a w Szczecinie, że tak powiem, przenocować, pooglądać szczecińskie żurawie, Wały Chrobrego, pospacerować i tam zaliczyć pierwszy nocleg. No, okazało się, że dzisiaj w Szczecinie niestety, ale jest deszczowo, więc no wiadomo, jak deszczowo, to całkowicie nie ma sensu. To chcieliśmy ominąć Szczecin i polecieć na Świnoujście. W Świnoujściu dowiedzieliśmy się takiej ciekawostki, że przeprawa promowa jest tylko i wyłącznie dla mieszkających na miejscu, poruszających się na blachach miejscowych, a wszyscy inni pozostali czekają do 22. No to też tak nie miało. Ty zobacz, jaka plama na niebie. Patrz. Ty zobacz.
To jest chmur?
Ale tam plama.
No widzę chmury.
Ktoś zrobił dziurę na niebie. Wow. No dobra. No i okazało się, że w tym Świnoujściu jest taka sytuacja, że też mielibyśmy czekać do 22, żeby przeprawić się promem na drugą stronę, albo zostawić kampera po tej stronie, a na drugą późną. Do końca nie wiem, jak jest tam naprawdę, ale w sumie wypadło tak, że lecimy na Międzyzdroje. Czyli już tak bezproblemowo, jak widać, pogoda zaczyna dopisywać, więc raczej będzie pozytywnie. I no to za chwilę zobaczymy się w Międzyzdrojach. Mam nadzieję, że poza sezonem kempingi są tam wolne, bo wybraliśmy sobie taki przy plaży z widokiem będziemy mieli na zachód słońca. Jest taki plan. Jak wyjdzie, to zaraz zobaczymy.
Więc tak, zostało nam 7 minut do plaży. Troszkę zobaczymy, jak to będzie, bo no jedziemy totalnie w ciemno. Bez, jak to mówią, bez planu. Wszystko się pozmieniało, miejscówka się zmieniła. Mamy mieć dzisiaj fajną pogodę, ale tak naprawdę jedziemy za prądem. Okazało się, że nie mamy prądu. To będzie chyba centrum. Pan się zatrzymał, ale nie wiem, czy jest. No, to ja tu muszę być teraz elektryczny.
Co musisz być?
Elektryczny, taki zachować szczególną ostrożność na pieszych wybiegających, tak?
Aha, elektryk.
Wybiegających na ten elektryczny. No a jak się mówi? Błyskotliwy? To już jestem, ale no jak się inaczej mówi? Więc nie ma się co martwić. To jest tutaj. Proszę. Czyli jesteśmy na miejscu. Zobaczymy, jak to wygląda. Chcemy się tutaj wrębać i no na pewno będziemy sobie płacić pieniążki, ale proszę, są wolne miejsca, jest pięknie. Jak tu pięknie. Okej, okazało się, że dotarliśmy do Międzyzdrojów. Nawet mamy, że tak powiem, w pierwszej linii na samej plaży miejsce postojowe. No niestety znowu kolejna nasza przygoda spowodowała to, że jesteśmy naszym rangerem już zakopani. Także 4x4 nie do końca jest takie, że da sobie z wszystkim radę. Żeby nie było, to nie ja tu wjeżdżałem, tylko kierownik tego ośrodka. Ale słuchajcie, szczerze, no miejscowa jest wypasiona. Czekamy na słoneczko. Zaraz wyjdzie, no bo wiadomo, jaką mamy tą pogodę. Teraz trochę nam tu pruszy. Są tam inni już gotowi. No zaraz, dobra. Idę zrobić sobie ciepłą, ciepłą herbatkę. No dobra, teraz będziemy robić naszą pierwszą herbatkę. Problem w tym, że nie mamy herbatki, więc coś będziemy grzali, tak? Nie przewidzieliśmy, że może być herbatka potrzebna, więc znajdziemy, na pewno mamy czajniczek. Super, czajniczek mamy, to sobie zaraz wody nabierzemy. I z nami przyjechało co? Torba z Ikei, buty Adrianki, czyli to nie jest to miejsce. Dobra, idziemy. Adrianka, gdzie są nasze rzeczy?
Tam są, gdzie? Tam, gdzie? Tam, tam, z lewej. Dobra, o tutaj, przy telewizorze, tak? To jest bardzo dobra półka. I mamy dzisiaj tak tutaj zestaw, mamy małą aptekę, bo faktycznie rychamy. I mamy tutaj zupki. Chodzi o to, że musimy przyjąć coś na ciepło, więc po prostu sobie zrobimy ciepłe zupki zamiast herbatki. A herbatkę jakimś cudem byśmy poszli chyba zapolować, bo przyznam się szczerze, że ani kawy, ani herbatki nie mamy. Więc
Kupić w Lidlu, pamiętasz, a nie
tak, czyli pierwszy dzień van life'a już jest wesoło. Już nam zakopaliśmy się, nie mamy napojów, ale słuchajcie, nie ma tego, co by na zdrowie nie wyszło. Zobaczcie. Morze. Idzie sztorm i my na tej plaży podczas sztormu w romantycznym wieczorze. Dobra, tu się gaz pali, a ja tutaj pitu pitu o Chopinie. Więc teraz, słuchajcie, zrobię to i zaraz do was powrócimy. Dobra? Będziemy robić coś ciepłego, bo koniecznie musimy coś ciepłego zrobić. Poszukamy miseczki. Tak, talerzyki mamy. Chyba w tych głębokich talerzykach sobie zrobimy bardzo dobrą polską zupę z Radomia. Jest to pomidorowa, pikantne pomidory. Jak to się skończy, nieważne. Ważne, że będzie wrzące. Autentycznie. Powiem tak, ubolewam, że nie mamy żadnych herbatek tego typu napoju.
Tomasz?
Proszę.
Mogę gotować mi
Konie, Adrianka, zrobię ci tą herbatkę, co wzięłaś.
To, ale tą serową poproszę.
Tak. Tą herbatkę ci zrobię, którą wzięłaś.
Tak, cztery sery.
Z hibiskusem, czy jak tam zwał.
Cztery sery, ja nie chcę pomidora.
4 sery. Herbatkę, 4 sery. Dobra. Jest.
Chociaż ci ludzie tam marzną biedni.
Nie, jest pieczony kurczak.
No, jest cztery sery, widziałam.
Jest 4 sery. No powiem ci tak, coś się z nimi stało, z tymi 4 serami.
No.
No dobra, jak to tam idzie? No dobra, to nic, szukam te 4, poszukamy tych 4 serów. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest carbonara, makaron gulaszowy, pieczony kurczak, pomidorki. Wiesz co? To jest ser w ziołach.
No to o tym.
Dobra, to dostaniesz ser w ziołach. Okej. Żeby nie było. Chyba wieje wiatr, tak? Ale słońce wychodzi. Ogólnie która jest godzina?
15.
Która? 16. Dobra, to jest jedna rzecz. Faktycznie musimy pójść na mały zwiat, ubrać się ciepło i zorganizować sobie te herbaty. No bo herbaty są nam potrzebne, te jakieś kawy. Zapytamy się, gdzie tu jest sklepik. Ja myślę, że tu nie będzie problemu. I zrobimy mały spacerek.
Tak, zajmij najpierw ode mnie.
Ubierzemy. Tak. Szaliczki, rękawiczki, czapeczki, tak jak nad polskim morzem przystało. O. Dobra, same krzyki. Okej, to zaraz będziemy, jak czajnik zagwiżdże, to zaraz będziemy robić. A więc tak w chwili obecnej stoimy. Zdążyliśmy go obrócić i stoimy tym razem już twarzą do wyjazdu, ale nad samym morzem. No, dzisiaj wieje wiaterek mocno. Tam jest reszta ekipy. O, pójdziemy za chwilę zobaczyć. A Adrianka poszła do sklepu po herbatkę.